Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Na drodze do niedoskonałości. Nazywam się Monika Banaś i jestem twórczynią przestrzeni samorozwojowej Yasahara My Soul. Dziś porozmawiamy o czymś, czego większość z nas stara się unikać jak kot deszczu. O chaosie. Tak, o tym samym chaosie, który sprawia, że gubimy klucze, spóźniamy się na spotkania i odkrywamy, że mleko w lodówce skończyło się dokładnie wtedy, kiedy jest najbardziej potrzebne. Ale co, jeśli powiem wam, że chaos to nie wróg, a no cóż, trochę jak ten nieznośnie uroczy kociak, który wpada do twojego życia, rozrzuca wszystko, ale zostawia po sobie coś, coś wartościowego? Dziś odkryjemy, jak chaos może stać się naszym sprzymierzeńcem w drodze do autentyczności i radości. Zapraszam. Chaos. Przeciwnik czy sprzymierzeniec? Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest chaos? Dla wielu z nas to synonim stresu, niepewności i braku kontroli. Wyobraź sobie, że życie to porządnie zaplanowany obiad. Masz menu, listę zakupów, a nawet dopasowane sztućce. A potem nagle okazuje się, że piekarnik się zepsuł, kot wskoczył na stół, a goście przyjdą godzinę wcześniej. Chaos to właśnie ten moment, gdy plan staje się luźną sugestią. Ale dlaczego chaos tak nas przeraża? No cóż, nasze mózgi uwielbiają kontrolę. To jak mały menadżer w czapce z daszkiem, który non-stop szepcze. Wszystko musi być na swoim miejscu, inaczej świat się zawali. Kiedy tracimy kontrolę, ten menadżer wpada w panikę, a my z nim. Stresujemy się, bo chaos każe nam stanąć twarzą w twarz z nieznanym. A nieznane bywa przerażające, jak ciemna piwnica bez latarki. A co, jeśli takim nieznanym okaże się na przykład zgubiona torba? Wyobraź sobie, pewnego dnia gubisz torbę z dokumentami. Twój wewnętrzny menadżer krzyczy: katastrofa, koniec świata, wpadasz w panikę, ale chwila. Co, jeśli ta zguba to tylko zakręcona ścieżka, która prowadzi cię do małej kawiarni, gdzie spotykasz kogoś, kto zmienia twoje życie? Albo nieplanowana przerwa w pracy. Zamiast frustracji odkrywa, że to właśnie wtedy przychodzi ci do głowy genialny pomysł, który wcześniej ukrywał się za stosem obowiązków.
Naukowcy twierdzą, że chaos pobudza naszą kreatywność. Kiedy wszystko idzie gładko, nasz mózg działa na autopilocie, jak kierowca, który bezmyślnie skręca w znaną drogę do domu. Ale kiedy pojawia się chaos, musimy myśleć nieszablonowo. To jak trening dla mózgu. Im więcej chaosu, tym bardziej stajemy się elastyczni i twórczy. Mózg zaczyna działać jak detektyw w jakimś kryminale. Hmm, a co, jeśli spróbuję inaczej? A może tu jest ukryte wejście? Fachowcy tego detektywa nazywają neuroplastycznością mózgu. Ale szczerze mówiąc, wszystkie te terminy tracą znaczenie, gdy w naszej rzeczywistości pojawia się ten moment. Nie, nie ten, gdy nasz mózg myśli, o świetnie, właśnie teraz uruchamiam procesy neuroplastyczne. Nie, nie ten. To ten, w którym biegamy po domu jak nakręcone wiewiórki, szukając zagubionej torby, kluczy albo no cóż, kotka. Tu właśnie jest haczyk. Neuroplastyczność to nie magiczne zaklęcie, które odmieniamy przez przypadki. To raczej cichy mechanizm, który działa nawet wtedy, gdy my jesteśmy zbyt zajęci byciem ludźmi. Czyli panikowaniem, śmianiem się do łez albo tłumaczeniem kotu, że drapanie kanapy to nie jest forma sztuki współczesnej. Nasz mózg nie potrzebuje naukowych terminów, żeby się uczyć. Potrzebuje chaosu. Tych małych, codziennych awarii, które zmuszają go do szukania nowych rozwiązań. To tak, jakbyśmy w głowie mieli drużynę genialnych inżynierów, którzy na co dzień drzemią przy biurkach, ale gdy tylko życie rzuca nam kłody pod nogi, budzą się i krzyczą: hej, mamy pomysł, a co, jeśli pójdziemy tędy? Więc następnym razem, gdy zgubisz klucze albo kot postanowi zostać wspinaczem wysokogórskim, przypomnij sobie, że twój mózg właśnie pracuje w nadgodzinach. Nawet jeśli ty czujesz, że jedyne co robisz, no to cóż, że przeklinasz pod nosem. A kiedy spojrzeć na to w taki sposób, że może chaos to nie wróg, tylko właśnie ten nieznośny, uroczy kociak, o którym wspominałam. Rozrzuca kłębki wełny po całym mieszkaniu, przewraca kubki. Ale przypomina ci tym samym, że perfekcja to mit, a życie to nie lista zadań do odhaczenia.
I tu dochodzimy do sedna. Nasza potrzeba kontroli wszystkiego to jak próba zaproszenia burzy na herbatę i nakazanie jej: proszę latać tylko między godziną piętnastą a szesnastą i padać koniecznie w równe, estetyczne kałuże. Brzmi absurdalnie? No właśnie. A jednak codziennie próbujemy robić coś podobnego. Układamy plany jak klocki Lego, tworzymy harmonogramy z dokładnością co do minuty, a potem dziwimy się, że życie przypomina rozbrykanego kota, który postanowił zorganizować maraton po naszej poukładanej wieży z klocków. Dlaczego tak się dzieje? Cóż, potrzeba kontroli to jak stara dobra przyjaciółka, która chce nas chronić. Jeśli zaplanujesz wszystko, nic cię nie zaskoczy, szepcze. Żadnych błędów, żadnych wpadek. Problem polega na tym, że ta przyjaciółka ma tendencję do przesady. Zmienia się w nadgorliwego strażnika, który twierdzi, że nawet chmury powinny płynąć po niebie według harmonogramu. A życie? Życie ma to gdzieś. Życie to ten gość w kapeluszu, który przychodzi na imprezę z własną playlistą i niszczy naszą starannie ułożoną kolejność utworów. Ale spokojnie. To nie oznacza, że powinnyśmy wyrzucić kalendarze i zacząć mieszkać w namiotach. Chodzi o to, żeby przestać traktować kontrolę jak religię, bo gdy kurczowo trzymamy się planu, to tracimy coś ważnego. Elastyczność. A elastyczność to supermoc, która pozwala nam tańczyć w deszczu zamiast przeklinać, że buty nam przemokły. Chaos nie wymaga walki. Wymaga tylko odrobiny zaufania, że nawet, nawet wtedy, gdy coś pójdzie nie tak, dasz radę. A jeśli nie dasz, no cóż, zawsze możesz się roześmiać i powiedzieć, no dobra, koty jeden, ja zero. Ale następnym razem będę mądrzejsza. Albo spokojnie, to tylko życie testuje moją zdolność do improwizacji. Dostanę ocenę celującą i uda mi się znaleźć parasol w tej walizce pełnej skarpet bez pary. Pamiętaj, kontrola jest jak sól w zupie. Odrobina czyni danie lepszym, ale cała paczka, no cóż, same wiecie. Warto, naprawdę warto czasem odpuścić i zaufać, że nawet gdy burza zaleje herbatę, to może okaże się, że mokre ciastka smakują lepiej. Współpraca z chaosem, o co tu chodzi? No dobrze. Skoro chaos może być naszym sprzymierzeńcem, to jak się z nim zaprzyjaźnić? Przede wszystkim przestańmy go unikać. Zamiast walczyć z chaosem, spróbujmy go oswoić.
Jednym z kluczy do współpracy z chaosem jest serendipity, czyli sztuka dostrzegania szczęśliwych przypadków. Brzmi jak magia? Bo nią jest. To jak szukanie czterolistnej koniczyny na łące pełnej mleczy. Nie wiesz, gdzie rośnie, ale gdy przestaniesz się spieszyć, nagle ją zauważysz. Na przykład gubisz się w nowym mieście, ale dzięki temu odkrywasz urokliwą uliczkę, której nigdy byś nie znalazła, idąc według planu. Albo klasyk, spóźniasz się na autobus, ale gdzieś na przystanku słyszysz dowcip tak dobry, że przez resztę dnia chodzisz z głupim uśmiechem. Jednak, żeby dostrzec te szczęśliwe przypadki, musimy zmienić naszą perspektywę. Zamiast o nie, wszystko idzie nie tak, spróbujmy pomyśleć. Ciekawe, co z tego wyniknie. Oczywiście nie jest to łatwe. Nasz mózg to mistrz katastroficznych scenariuszy. Potrafi w pięć sekund wymyślić, że spóźnienie na spotkanie skończy się utratą pracy, eksmisją i koniecznością zamieszkania w domku z piernika w środku lasu. Dlatego proponuję Ci małą grę. Za każdym razem, gdy coś idzie nie tak, zadaj sobie pytanie. Gdzie tu jest ukryta koniczyna? Może się okazać, że katastrofa to po prostu nowy początek w przebraniu. I znowu, chaos to nie coś, co musimy kontrolować. To coś, z czym możemy współpracować. To jak taniec. Czasem prowadzimy, a czasem pozwalamy się poprowadzić. Wyobraź sobie, że życie to parkiet, a ty i chaos jesteście parą. Czasem robicie eleganckiego walca, czasem szalonego twista, a czasem po prostu depczecie sobie stopę. Ale czy to nie o to chodzi? W końcu najważniejsze, żeby się pośmiać, nawet gdy potykasz się o własne buty. Pamiętaj jednak, że współpraca z chaosem nie oznacza, że masz rzucić planery i żyć jak bohaterka powieści przygodowej. Choć faktem jest, że życie to nie lista zadań, to przygoda, w której najciekawsze rozdziały piszą się same, między wierszami twoich planów. Jak współpracować z chaosem? A teraz przejdźmy do praktyki. Bo teoria jest jak parasol w burzy piaskowej. Ładnie wygląda, ale nie zawsze działa. Oto trzy kroki, które pomogą ci lepiej radzić sobie z chaosem. Traktuj je jak instrukcję obsługi niegrzecznego, ale uroczego robota.
Krok pierwszy. Przyjmij chaos z uśmiechem. Wyobraź sobie, że chaos to nieproszony gość, który wpada na twoją imprezę z własnym zestawem fajerwerków. Możesz go wyrzucić, ale czy naprawdę chcesz przegapić pokaz świateł? Zamiast walczyć, spróbuj go zaakceptować. Pomyśl, no cóż, życie lubi niespodzianki, a ja lubię być zaskakiwana. Jak to zrobić? Okej, gdy coś idzie nie tak, zamiast wzdychać, zrób minę detektywa, unieś brew, przechyl głowę i powiedz, hmm, interesujące, co ty na to, Sherlocku? Bo kiedy na przykład dziecko rozleje sok na twoją nową koszulę, zamiast krzyczeć, to koniec świata, spróbuj się uśmiechnąć i powiedzieć, cóż, teraz moja koszula ma autorską kolekcję plam, arcydzieło. Zmień perspektywę, to krok drugi. Chaos to mistrz iluzji. To, co wygląda jak katastrofa, często okazuje się biletem na kolejkę górską. Zamiast widzieć w nim zagrożenie, spróbuj dostrzec możliwości. Zadaj pytanie, co dobrego może z tego wyniknąć? Zmień swoją wewnętrzną narrację. Z o nie, znów to samo na o, ciekawe, co tym razem życie wymyśliło. Krok trzeci. Zaufaj swojej zdolności do adaptacji. Twoja elastyczność to jak mięsień. Im więcej ją ćwiczysz, tym jest silniejsza. Chaos to nie wróg, a twój osobisty trener personalny. Pamiętaj, jesteś silniejsza niż myślisz. Nawet jeśli teraz czujesz się jak bohaterka z filmu akcji, która zgubiła scenariusz. Jak to zrobić? Przypomnij sobie sytuację, gdy coś poszło nie tak, a ty i tak dałaś radę. Na przykład przeżyłam prezentację, w której zawiesił mi się komputer. Jeśli przetrwałam to, to przetrwam wszystko. A gdy w pracy nagle zmieniają ci się priorytety, pomyśl, o, nowy rozdział w mojej karierze, plus dziesięć punktów do kreatywności. Jak można wpuszczać chaos do swojego życia? Na przykład zmień drogę do pracy. Zamiast stać w korku, idź na przełaj przez park. Jeśli spotkasz wiewiórkę, uznaj to za znak, że będzie to dobry dzień. Albo zrób coś spontanicznie. Zamów w kawiarni coś, czego nigdy nie próbowałaś. Kawę z dynią? Czemu nie? Pozwól sobie na nic nie robienie przez piętnaście minut. Usiądź na ławce, patrz w chmury i licz ptaki albo nie licz, po prostu bądź. Bez planu, bez kontroli, bez winy. A po ćwiczeniu zadaj sobie dwa pytania. Jak się czułam, gdy pozwoliłam sobie na odrobinę chaosu? Czy moje serce biło jak bęben w kapeli folkowej, a może odkryłam, że wcale nie umieram z nerwów?
Czy zauważyłam coś nowego? Może dostrzegłam, że ulica, którą mijam od lat, ma mural z jednorożcem. Trzy proste kroki. To nie magiczne zaklęcia, ale raczej mapa skarbu, gdzie X oznacza miejsce, w którym możesz się zgubić i znaleźć coś o wiele lepszego. Chaos to nie wróg. To twój nowy, trochę roztrzepany przyjaciel. Ale jeśli nadal ci nie pasuje, zawsze możesz go nazwać życiową przyprawą. Bez niego wszystko smakowałoby jak sucharki. I pamiętaj, nie musisz być mistrzynią chaosu od razu. Czasem wystarczy, że powiesz: okej, życie, dziś zatańczymy twoje rytmy, ale jutro ja wybieram playlistę. I uznajmy, że chaos to nie wróg, ale nauczyciel. Pokazuje nam, że życie nie zawsze idzie zgodnie z planem, ale to właśnie w tych momentach możemy odkryć coś nowego o sobie. To naturalna część życia. Nie wymaga walki, ale akceptacji. A kiedy nauczymy się z nim współpracować, otworzymy drzwi do nowych, niespodziewanych możliwości. Dziękuję Wam za to, że byłyście ze mną w tej podróży przez świat chaosu i jego nieznośnie uroczych niespodzianek. Mam nadzieję, że ten odcinek pomógł Wam spojrzeć na chaos nieco łaskawszym okiem, a może nawet zaprosić go na herbatę. Ale to jeszcze nie koniec naszej przygody. W następnym odcinku, który będzie ostatnim w tym sezonie, porozmawiamy o czymś, co często umyka nam w codziennym pędzie. O sztuce zatrzymania się. Odcinek ósmy nosi tytuł Wdech, wydech, sztuka zatrzymania i jak sama nazwa wskazuje, będziemy odkrywać, jak ważne są pauzy, chwile oddechu i świadome zwolnienie tempa w naszym życiu. Jeśli czujesz, że czasem gubisz się w wirze obowiązków albo że życie pędzi jak pociąg, z którego nie możesz wysiąść, ten odcinek jest dla ciebie. Przygotuj się na garść inspiracji, praktycznych wskazówek i może nawet odrobinę magii w codzienności. Nie zapomnij zasubskrybować podcastu, aby nie przegapić tego i kolejnych odcinków. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, podziel się nim z przyjaciółką, siostrą czy koleżanką. Może właśnie one potrzebują dziś odrobiny luzu i inspiracji. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.